Musisz być mądrzejszy od króla. Koniec jest bliski.
Już ci mówiłem, nie interesują mnie te bzdury.
Więc tracę tu tylko czas.
Pokaż się, Jaino. Już sobie poszedł.
Wybacz, że podsłuchiwałam, panie, ale...
Ho, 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 ho. Twoje wścibstwo nieraz przyniosło mi pożytek. Ten szalony głupiec wierzy, że zbliża się koniec świata.
Słyszałam pogłoski, że w krajach północy szaleje zaraza. Naprawdę myślisz, że wywołano ją za pomocą magii?
O, całkiem możliwe. Dlatego pojedziesz tam i zbadasz sprawę. Będzie ci towarzyszył specjalny wysłannik.
Tak, panie. Zrobię co w mojej mocy.
Nie wątpię, moje dziecko. Żegnaj.
Czekamy tu od wielu godzin, książę. Czy ta twoja przyjaciółka na pewno się pojawi?
Na pewno. Jaina zwykle trochę się spóźnia.
Musimy jej pomóc.
<laughs> Poczekaj, kapitanie, da sobie radę sama. Panowie, oto panna Jaina Proudmoore, agent specjalny Kirin Toru i jedna z najzdolniejszych czarodziejek w królestwie. Widzę, że nie wyszłaś z wprawy. <laughs> Dobrze cię znowu widzieć, Jaina.
I ciebie, Arthasie. Dawno nie podróżowałam pod eskortą księcia.
To prawda. Powinniśmy ruszać w drogę.
Nasze źródła donoszą, że zaraza zaczęła rozprzestrzeniać się od północy. Trzeba sprawdzić wioski przy królewskim szlaku.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Czekam na rozkaz. Służę. Jestem gotów. Trzeba mi było słuchać ojca i zostać na gospodarstwie. Marny żołd, ciągłe zagrożenie. Przynajmniej będę blisko tronu. Służę. Czekam na rozkaz. Jestem gotów.
Jaki mamy plan? Mogę pomóc. Cii, nie widzisz, że rozmyślam? Nie jestem wojowniczką. Pragnę jedynie zgłębiać wiedzę. Prądy magii są bardzo silne. Modlę się, aby mój ojciec był bezpieczny. Sprawy przybierają nieco dziwny obrót. Jaki mamy plan? Cii, nie widzisz, że rozmyślam? Jaki mamy plan?
Służę światłości. Na honor.
Książę Artasie, most na rzece jest chyba w złym stanie.
Oczywiście. Na honor.
Patrzcie, to książę Arthas.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Panie, ktoś zniszczył część mostu po drugiej stronie rzeki. Można ją przejść w innym miejscu, ale nie jest to tak bezpieczne jak dawniej.
Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście. Mądry plan.
Wyrżnąć wszystkich!
Bandyci! Uciekajmy!
Mądry plan.
Splądrować miasto!
Uratuj nas!
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. W imię króla, mojego ojca. Za mojego ojca, króla. Służę światłości. Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan. Jak najbardziej. Oczywiście.
Och, jak mogę ci podziękować? Przyjmij to w podzięce.
Mądry plan. Na honor. Jak najbardziej.
Mogę pomóc.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Mądry plan. Na honor.
Panie, niedaleko stąd jest starożytne święte źródło. Legenda głosi, że jego wody leczą rany i przywracają zdrowie.
W rzeczy samej może się to nam bardzo przydać. W imię króla, mojego ojca. Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej. Plugawy nędznik. Oczywiście.
Jak najbardziej. Nic cię już nie uratuje. Mądry plan. Na honor. Plugawy nędznik. Nadchodzi sprawiedliwość. Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor. Jak najbardziej. Na honor. Plugawy nędznik. Służę światłości. Nic cię już nie uratuje. Nadchodzi sprawiedliwość.
To ciekawe.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. W imię króla, mojego ojca. Za mojego ojca, króla. Oczywiście. Na honor. Mądry plan. Nie trzeba mi się kłaniać. Służę światłości.
Tarcza przy tarczy, bronić się! Ich strzały nic nam nie zrobią!
Szkielety? Zniszczyć je, szybko! Jakieś niebezpieczeństwo?
Jaki mamy plan? Mogę pomóc.
Nie trzeba mi się kłaniać. Co to były za stwory, sierżancie?
Nie umarli, panie. Ludzie z wioski ogarnął obłęd. Próbowaliśmy ich bronić, ale...
Dowiemy się, kto za tym stoi. Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan. Jak najbardziej. Mądry plan. Jak najbardziej. Mądry plan. Oczywiście. Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście. W imię króla, mojego ojca. Mądry plan. Jakieś niebezpieczeństwo? Jak najbardziej. Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście. Mądry plan. Na honor. Jak najbardziej. To pewnie miejsce, o którym mówił ten starzec. Kto skosztuje jego świętych wód, będzie uzdrowiony. Za mojego ojca, króla. Mądry plan. Nadchodzi sprawiedliwość. Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej.
Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor.
Wygląda, jakby ziemia wokół spichlerza całkiem obumarła.
Może to ziarno jest zakażone?
Oby nie. Na skrzyniach jest pieczęć Andorhalu. Stamtąd zaopatrywana jest cała północna część kraju. Jeśli to ziarno jest zakażone, plaga ogarnie wkrótce setki wiosek.
Nie znoszę przemocy. Sam się o to prosisz. Nie znoszę przemocy. Sam się o to prosisz. Nie znoszę przemocy. Brzmi interesująco. Sam się o to prosisz.
Nie trzeba mi się kłaniać. Za mojego ojca, króla! Nic cię już nie uratuje. Za mojego ojca, króla! Poczuj mój gniew. Nic cię już nie uratuje.
Jaki mamy plan?
Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej. Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Mądry plan. Służę światłości. Oczywiście. Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej. Mądry plan. Za mojego ojca, króla! Nic cię już nie uratuje. Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście. Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście. Jak najbardziej.
Witajcie, jesteśmy kapłanami z Quel'Thalas. Przybyliśmy zdjąć klątwę, która ciąży na tych ziemiach.
Hojność i mądrość elfów budzi jak zawsze nasz najwyższy szacunek.
Ziemia wokół spichlerza na końcu wioski pokryta jest ohydnym osadem.
Jak najbardziej. Mądry plan. Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan. Do czego wy u diabła strzelacie?
Ha, chcemy rozwalić te przeklęte szkielety, sir. Cała wioska aż się od nich roi.
Przydałaby się nam pomoc. Musimy zniszczyć magazyn na drugim końcu miasteczka.
Bierzmy się do walki!
Oczywiście.
Słucham, przyjacielu.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Mogę pomóc. Zostaw to mnie.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Na honor. Jak najbardziej. Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan.
Bracia, zostaliśmy zdemaskowani. Uciekajcie, ale nie przerywajcie dzieła. Wybacz, nie czas na pogawędki. Obowiązki wzywają.
Ten stwór wygląda, jakby go zszyli z kilku trupów.
Przyjrzysz mu się później, jak go już zabijemy, zgoda?
Nie znoszę przemocy.
Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście.
Potrzebna jest moja pomoc.
Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej zniszczyć ten magazyn. Już! Oczywiście. Nadchodzi sprawiedliwość. Mądry plan. Oczywiście. Mądry plan. Plugawy nędznik. Za mojego ojca, króla. Poczuj mój gniew. Plugawy nędznik. Za mojego ojca, króla. Co to było? I kim był ten czarownik ubrany na czarno?
Podejrzewam, że to nekromanta. Najwyraźniej to on i jego sługusy są odpowiedzialni za tę zarazę.
Założę się, że znajdziemy go w Andorhalu, podobnie jak odpowiedzi na większość pytań.